Unboxing.
Witam Was na kolejnej debacie. Dzisiaj zobaczymy, czy tort jest rodzajem chleba.
Ech, no ja nie mogę, tylko nie polityka.
Witam w moim pierwszym odcinku unboxingu. Dzisiaj otworzymy paczkę od widza, używając tego czegoś. Kurde no, kto mi bombę wysłał?
O kurde, fajne to. Też zajmę się unboxingiem. Dobra, to ja jeszcze skoczę do Ikei po narzędzia.
O nie! Spowodowałem jakiś wypadek, ale uważam, że nie jest to moja wina.
Ech, no ja nie mogę, zamykałem za dziesięć minut. Wejdę pomimo tego. O, narzędzia. Jak nie ma ceny, to za darmo. Kurde, sklep zamknęli.
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
Kurczę, blisko było. No co do domu.
Siedemnaście i dziewięć piętnastych minut później.
Ech, no ja nie mogę. Przynajmniej się nie podpaliło. Ech, no ja nie mogę, gorzej to już być nie może. Witam wszystkich na pierwszym odcinku unboxingu z placem. Pierwszą paczkę otrzymujemy od użytkownika o imieniu Andrzej Chuda siedemnaście.
Wow, głośnik, ale fajne. Ech, no ja nie mogę. Kolejną paczkę od użytkownika Philus Gay sto dwadzieścia. Kurde, stół mi się teraz pali. O. Ech, no ja nie mogę. Dobra, czas na ostatnią paczkę. O, kaseta. Odsłucham sobie.
Panie i panowie, Plac mieszka w Czarnobyli na ulicy siedemnastej, bloku dwunastego. Podatek hasło do Wi-Fi wynosi sto dwadzieścia cztery pięć.
Ech, no ja nie mogę.